Robiłam babkę. Jak widać, już tej babki połowy nie ma. Z gotowego jakby proszku babki cytrynowej z doktora Oetkera. To chyba dobrze powiedziałam. Jak widać, mojej siostrze smakowało, bo już tego placka nie ma. Opowiem wam, że moja siostra jest bardzo chuda. I sobie jeszcze tym kajmakiem polała z Mlekovity. Więc smacznego! Gdy czekałam na siostrę, strasznie mi się nudziło. Powiem wam, że mi się tak nudzi, bo moja siostra przed chwilą weszła do swojej bani i muszę czekać godzinę. Nudzi mi się. Tam w tle leci wkurzająca muzyka, ale jakoś przeżyję, bo muszę. Potem idziemy do Maczka.
Wracam.
Idziemy teraz do Meczka. Nie wiem jak ty, ale zgłodniałam. A ty?
A ja chcę lody.
Dostaniesz lody, kupię ci.
No i kurwa.
Nie przeklinaj!
To niby dlaczego?
Do vloga to wleci.
To jest największa. Czemu za kubek trzeba płacić tutaj do zamówienia?
Ekologia.
Magda ser... Ej, tego nie kojarzę.
No to wybieraj.
No, nie wiem, czy chcę flary, czy McPops.
Ja na pewno biorę szejka, czekaj. Waniliowy, czy jaki smaczny? Waniliowy, truskawkowy?
Truskawkowy.
Dobra, daj opłatę za kubek. Ja nie wiem, po co robią te opłaty.
Głodna jestem.
Przyszła mam jedzonko i mnie rozśmieszyła moja siostra. Więc tak, ja sobie wzięłam... To nie jest shake. To, czy to jest shake?
To jest shake.
Ja już siostra wzięła Magdę kolę, lody, a ja wzięłam sobie drwala, bo jest ostatni dzień, kiedy mogę go zjeść. A to co to jest?
Nie wiem. Fajnie wyglądało.
Fajnie wyglądało. Kiedy to nagrywam, jest dzień przed Dniem Babci. I muszę coś kupić. W tym roku w ogóle zapomniałam, bo w ogóle miałam zrobić dla babci wyjazd do Krakowa. Nie pykła. Muszę coś na szybkiego wymyślić. Więc tak w ogóle byłam w Empiku, kupiłam sobie płytę Samach. Moja druga płyta Samach. I idziemy do Action, bo może coś tam fajnego znajdę, bo tam zazwyczaj są fajne rzeczy. Albo najwyżej jeszcze do Biedronki pójdziemy. Ale zobaczymy. Jest taki fajny zegar za 8 dych, ale nie wiem, czy mojej babci by się spodobał. Więc odpada ten pomysł. Albo coś fajnego do domu, na przykład takie fajne półeczki, albo taka mała biżuteria, czy coś w tym stylu.
Albo jakiś fajny dyfuzor. Ja babcia lubi takie dyfuzory. Jest w ogóle ma lejce ze świeczkami i to jest z kwiatkami i to jest dużo fajnych rzeczy, więc nie wiem, albo co mi się podobają, zawsze mi się podobają takie roślinki w słoiku, na przykład tu mamy takiego kaktusa albo w takim czymś. Więc nie wiem, co babci kupię. Zobaczymy, może z takiego kwiatka? No nie wiem. To jest po prostu albo takiego. Jest za dużo po prostu rzeczy. I niektóre rzeczy są naprawdę fajne. Jest tyle takich fajnych rzeczy w Action. Bo mamy końcówkę stycznia. To są już rzeczy na Wielkanoc. Więc i rzeczy świąteczne już z dużym wyprzedzeniem, po prawie pół roku wstawiają. Więc idę jeszcze tam rzeczy takie jedzeniowe sprawdzić, czy tam będzie coś ciekawego dla babci. I potem może pokażę wam, co kupiłam, jeśli w ogóle coś kupiłam, bo nie wiem standardowo, co babci kupić. Ja siostra uzależniła się od doktora Peppera, więc jej jednego... Jesus Christ. Jednego jej wezmę. Jednego jej wezmę, tylko muszę poprawić tę butelkę. Sytuacja opanowana. Mam doktora Peppera. I dalej nie wiem, co siostrze, Boże, nie siostrze, tylko babci kupić, bo nie wiem za bardzo co. A muszę taką fajną filiżankę. A masz.
Dzięki, to zaraz idę po...
Akurat fajny sklep, możecie bardzo fajne, jak na przykład to. To jest szampan, ale to jest sól. W kształcie butelki po szampanie, więc to jest akurat fajne. Albo ta popularna wazelina. Ona ma w internecie jest droga. Ona kosztuje tu 6,50. Więc to naprawdę sobie albo Dove, ona kosztuje 19 zł. Nie wiem, ile Dove może kosztować w normalnej cenie, ale Nivea. Ja widziałam takie coś za 30 zł. To jest za prawie 10 zł, 9,75, więc poszło to naprawdę fajne rzeczy znaleźć. I też tanie kulki, na przykład z Fa za 8 zł. Albo perfumy, jeśli nie chcecie przepłacać perfumów. No, perfumów. Więc to jest dobra opcja. Szukam Julki. Dla nieznajomych albo osób, które nie wiedzą. Julka to moja siostra. Ja poszła się spytać obsługi o roklecję. Ale jej znaleźć niestety nie mogę. Nie wiem, gdzie się zapodziała. Ona bardzo lubi uciekać. Jak fajny kubek. Więc nie wiem, czy się zapodziała. Kupiliśmy te rzeczy dla babci i teraz idziemy do Rossmanna, tak się przejść, bo czasami nic nie kupujemy, a lubimy sobie łazić po sklepach. Nie, Julka? Idziemy do Rossmanna w tym momencie.
Zrozum, że ja potrzebuję.
Poszukujemy roklecji, drodzy widzowie.
No, szukam refleksji.
Szukamy roklecji.
Ale nie tego szukam.
Szukamy roklecji. No idź naokoło.
O, tak.
Rzeczy bio. Rzeczy do kuchni. Nudzi mi się w życiu, guys. Wam, co kupiłam nie tylko dla babci, ale też sobie. Więc jak wam wcześniej pokazywałam, więc to jest płyta Samach i Remka. Taką <laughs> fajną filiżankę. Namawiałam siostrę, żeby kupiła taką filiżankę dla babci. Takie kamyczki. To się chyba nazywa kamyczki. Kwaśne cukierki i taką fajną świeczkę o zapachu róży, ale czuć bardzo tą różę. I te trzy rzeczy na pewno jutro damy babci na dzień babci. A teraz druga kawa. Rano też piłam kawę, ale powiem wam, że dzisiaj pogoda jest taka do dupy, że trzeba się jeszcze jednej kawy napić, więc zrobiłam. I chyba kończę tego vloga, więc widzimy się w następnym vlogu. Pa!